Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj na warsztacie mamy Fiata. Fiata Tipo jeden sześć w dieslu, sto dwadzieścia koni, sześćdziesiąt dwa tysiące przebiegu. I co z tym Fiacikiem nam się tutaj stało? Rozleciała się turbina, a przy tym rozleciał się też silnik. Słuchajcie, Fiat okazał się tak żarłoczny, że zjadł koło kompresji od turbiny. Ukręcił się wałek, klient prawdopodobnie tak jechał bardzo długo. Na czwartym cylindrze nie mamy kompresji w ogóle. Udało mi się tego Fiata odpalić, chodzi na trzy cylindry. No będę go na pewno rozbierał, zobaczymy, czy uda się go uratować, czy będziemy musieli ten silnik wymienić. To w trakcie naprawy wyjdzie. Na pewno przy takiej naprawie wymienimy też intercooler. Czyszczenie moim zdaniem nic nie da, bo tam na pewno jeszcze tych wiórów zostało. I po założeniu na przykład drugiego silnika lub naprawie starego możemy mieć zaraz to samo, że porysuje nam yy, tuleje cylindrowe albo zegnie się zawór. No zobaczymy, co tutaj w tym przypadku się stało. Na razie go wyciągam, rozbieram, działam. Słuchajcie, pyk, pyk, dwie minutki, silnik wyjęty. W rzeczywistości trwa to troszeczkę dłużej. Silnik od Fiata, słuchajcie, wyjęty, rozebrany. Jak wiecie, rozleciała się turbina. Urwało się koło kompresji. Słuchajcie, dlaczego się urwało to koło kompresji? Na dziewięćdziesiąt procent coś dostało się do turbiny, coś wpadło. Na całe szczęście elementy koła kompresji nie dostały się do silnika, nie porysowały cylindrów. Słuchajcie. Wszystko zatrzymało się w interkulerze, który wymienię również. A co się stało? Silnik zaciągnął taką ilość oleju, że zgiął korbowód na cylindrze czwartym. Patrzcie, jaka piękna korba. Będzie można sobie lampkę zrobić, <laughs> jak ktoś chce. Słuchajcie, w związku z tym, że on się zgiął, to się skrócił. Mamy tu pęknięty tłok. Tłok uderzył nam o koło sygnałowe na wale korbowym, które też zgiął. Koło jest przygięte. Nie będę tego prostował. To się prawdopodobnie nazywa koło foniczne. Wymienię je również, bo jest duże prawdopodobieństwo, że czujnik obrotu wału nie będzie teraz tego koła czytał. Wymienimy to również. Wymienimy tłoki. Silnik ma przebiegu sześćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Słuchajcie. Już Wam pokazuję, jak wyglądają panewki korbowodowe. Zobaczcie, jak to jest wszystko powycierane. Na każdym, na każdym korbowodzie.
Panewki korbowodowe do wymiany. Słuchajcie. I teraz tak. Auto z roku dwa tysiące siedemnastego i Fiat niczego nie poprawił. Dam, nadal mamy wadliwą uszczelkę smoka olejowego. Słuchajcie, czy to w Insignii dwulitrowej, tutaj mamy Fiata jeden sześć, nadal występuje ten sam problem. Te auta po prostu będą się zacierały, słuchajcie. Pozbawimy go tej wady fabrycznej, zamontujemy adapter smoka, wywalimy to i, i usuniemy tą wadę. Słuchajcie, <clears throat> wszystkie części do Fiata już mam. Zaczynam składać silnik. Niestety będę musiał wymienić wszystkie korbowody, ponieważ dwa korbowody są przygięte. Ten jest nowy. Zamawiałem je z Turynu. Troszeczkę musiałem na nie poczekać. Teraz tak, jeden korbowód mocno stary, pogięty, widać wzrokowo. Drugi przygięty delikatnie. I strasznie ciężko było, było stwierdzić, czy on jest prosty. O, czy krzywy. Także udało nam się to zwymiarować. Drugi korbowód też jest przygięty. I jak żeśmy zwymiarowali tutaj tulejki korbowodu, okazało się, że są wyrobione. Słuchajcie, dlatego podjęliśmy decyzję z klientem, że zakładamy wszystkie cztery korbowody nowe. Także zaczynam, zakładam zaraz tłoki na, na korbowody, pierścienie, montuję to wszystko w bloku. Słuchajcie, nowe panewki. No i działa. Nowe korby z tłokami założone, poskręcane, nowe koło foniczne. Teraz zakładam misę. Oczywiście pozbędę się tego nieszczęsnego uszczelniacza, który siedzi tutaj. I przez to te silniki też się zacierają, głównie w Insigniach dwulitrowych na tą chwilę. O. Działam. Zaraz wam odkręcę. Ciach! O, to nowe tłoczki. Teraz będę zakładał misę, za chwilę głowicę i lecimy dalej. Mamy już głowicę przykręconą, słuchajcie. Kolektor ssący, założony rozrząd. Oczywiście zblokowany. Blokady założone. Odpowiednio napięty pasek. I składam dalej. Na to pójdzie regenerowana turbina. Także zakładam. D P F już też zregenerowany, leży tam. Silnik poskładany, słuchajcie, uzbrojony. Zaraz zakładam skrzynię i wjeżdżam Nim do środka. O. Troszeczkę pracy było, ale niebawem pierwsze odpalenie. Słuchajcie, Fiacik poskładany. Wygląda tak. Zostało założyć osłonę na silnik. O, zakładamy. Chodzi ładnie. Co było? Trafił do nas z uszkodzonym silnikiem. Silnik wyglądał w środku, jakby ktoś wrzucił do niego granat. Kupa części, regeneracja D P F-ów, turbin, nowy intercooler, nowe tłoki, nowe korbowody i wiele, wiele innych rzeczy. Ale udało się auto naprawić. Już palimy, pokazujemy, jak chodzi. Oczywiście nowy rozrząd na to, filtry, oleje, elegancko. Temat uważam za zamknięty. Słuchajcie, pozdrawiam wszystkich.